Aktywny udział w zajęciach to znak firmowy Gimnazjum numer sześć. Uczniowie zielonogórskich podstawówek nie tylko przyglądali się, ale również uczestniczyli w przygotowanych zadaniach.
Musimy tutaj opisać, y, zrobić tutaj y, zadania y, dotyczące Włoch. I właśnie skończyliśmy zadanie pierwsze, którym jest krzyżówka i y, w hasło wyszło gondola.
Tutaj na przykład jest produkcja tlenu. Uczennice przygotowują tlen też bardzo prostym sposobem, bo drożdże, które są w zasadzie katalizatorem i woda utleniona, pod wpływem drożdży ulega rozkładowi na tlen i wodę.
Musimy pomieszać. I teraz chodzi o to, aby organy wewnętrzne przyporządkować mniej więcej w te miejsca, gdzie one się znajdują w ciele człowieka. I jeśli to nam się już uda, następnie y, przyporządkowujemy im cechy. Taka zabawa.
Zabawa, ale także nauka. Każde rozwiązane zadanie czy przeprowadzone doświadczenie dokumentowano w karcie pracy. Labirynt prowadził przez wszystkie sale tematyczne.
Pokazujemy, w jaki sposób uczy się, tak? Też w naszym gimnazjum, bo właśnie zajęcia warsztatowe to jest to, co wydaje mi się wyróżnia, tak, naszą szkołę. Mam liczne tablice multimedialne, z którymi pracujemy, mamy zaplecze właśnie chemiczne, fizyczne i w taki warsztatowy sposób staramy się tutaj uczyć.
Chemia, biologia i podróże.
Przypominam, jest to wyjazd Włoch.
Ale nie tylko palcem po mapie. Uczniowie gimnazjum numer sześć byli już między innymi w Anglii, we Francji, Hiszpanii i we Włoszech.
Wyjazdy łączą się z ideą integracji europejskiej, pozyskiwania, można powiedzieć, tych wiadomości pozalekcyjnych, uzupełniania ich, zainteresowania turystyką, spędzaniem wolnego czasu, a poza tym realizacją ścieżek edukacyjnych, czy historycznej, czy geograficznej, przyrodniczej i innych.
Uczniowie zielonogórskich podstawówek byli pod wrażeniem zajęć, ale nie wszyscy byli do końca przekonani o tym, czy wybiorą gimnazjum numer sześć na swoją przyszłą szkołę.
Zajęcia muzyczne, bo w świetlicy uczą śpiewu i tańca.
Jeszcze się zastanawiam. Na razie jeszcze nie wiem.
Boiska szkolne spodobały się. Mi osobiście też jeszcze się spodobały sale matematyczne i historyczne i jest język niemiecki.
Ja tam jeszcze miałem poglądy, żeby do jedynki pójść, ale no, nie wiem, może tutaj przyjdę też.
No jest spoko.
A dlaczego?
No bo jest fajnie, nie? Fajni nauczyciele, fajne klasy.
Bogaty i rozwinięty program nauczania na europejskim poziomie zapewnia rozwój w wielu dziedzinach. Gimnazjum numer sześć ma w końcu czterdziestopięcioletnią tradycję.